Cześć, ja jestem Hubert Siembida, a to jest Rode VideoMic Go. To jest mikrofon przeznaczony właśnie do aparatów, do kamer, do nagrań mobilnych, jeśli nagrywamy wideo plus audio. Jeśli chcemy mieć lepszą jakość audio w naszym nagraniu niż zwykły mikrofon, który jest w aparacie, no to jak najbardziej to jest mikrofon, który możemy wybrać. To jest jeden z bardziej budżetowych mikrofonów, które oferuje firma Rode, no ale moim zdaniem jest to całkiem przyzwoity wybór, jeśli chcemy wyglądać profesjonalniej. Odczepiając już go, że może z aparatu, który nie nagrywa dźwięku, w ogóle nie nagrywa, to swoją drogą. Ten mały mikrofonik kosztuje około trzysta złotych i jest następną opcją, jeśli chodzi o mikrofony Rode'a, zaraz po e, Rode Video Micro. Dlaczego kupiłem akurat Go, a nie Micro? No właśnie dlatego, że wygląda profesjonalnie. No jest po prostu większy, wygląda jak taki mikrofon, któremu powiedzmy bardziej zaufamy. Co prawda ten mikrofon w porównaniu do Micro ma wyższy poziom szumów własnych niż ta mniejsza wersja Micro. Szczerze mówiąc, one i tak nie są aż tak wysokie, żeby było to przeszkadzające. Nie jest to poziom jakiegoś chińskiego tańszego mikrofonu, na przykład takiego jak ten Boya. Ten mikrofon jest bardzo dobry, jeśli chcemy vlogować, jeśli chcemy nagrywać e, filmy kamerą z bliska, albo faktycznie mieć aparat dużo bliżej niż ja teraz. Ja nagrywam to oczywiście przez zewnętrzny mikrofon, Audiotechnikę, wiadomo, jest to wygodniejsze niż usiłowanie wyciągnięcie dźwięku z takiego mikrofonu, z takiej odległości, jaką mam do mojego aparatu. Co prawda ten, ta gąbka, która przychodzi w zestawie z mikrofonem, nie jest tak dobra jak jakiś deadcat. Ja mam akurat wersję na, nie wiem, mic, Video Mic'a Pro Plus albo jakieś takiego. W każdym razie była razem w mikrofonie, z mikrofonem w zestawie, więc wyciąłem sobie dziurę z tyłu, także cały mikrofon ładnie wchodzi do środka. No i jeśli jest naprawdę wietrznie, jeśli jesteśmy na zewnątrz, to to jest nieokreślona pomoc, bo naprawdę można wyciągnąć z mikrofonu czysty dźwięk bez żadnego wiatru z tym. No jest to duży deadcat, to prawda, ale jednak robi robotę. Polecam sobie dokupić coś takiego do w sumie każdego mikrofonu do aparatu, jeśli nagrywacie na zewnątrz. To nagrywam przez mikrofon Boya, więc teraz słyszycie właśnie ten mikrofon. Całość materiału do tej pory była przez Audiotechnikę dwadzieścia dwadzieścia i preamp, wiadomo, wchodzący do komputera przez do i tak dalej. Więc za chwilę zamienię po prostu mikrofon na ten VideoMic Go, tak żebyście mogli posłuchać tego, jak brzmi z takiej odległości około pół metra od filmowanego obiektu. Co da się wyciągnąć z dźwięku, jak to brzmi, czy brzmi inaczej, lepiej, gorzej. No na pewno będzie brzmiało inaczej, bo wiadomo, to jest mikrofon przeznaczony do bliższego dystansu. No i też trochę inne pasmo przenoszenia i inne brzmienie ma sam mikrofon z siebie, więc no nie można oczekiwać nie wiadomo czego od takiego mikrofonu. Ja mogę narzekać na tylko jedną, jedyną rzecz, jeśli chodzi o ten mikrofon, mianowicie mój ma bardzo luźne gniazdo mini jack tutaj, więc musiałem sobie z tym poradzić. Kabelek przypiąłem po prostu trytką, nawet znalazłem czerwoną trytkę, Więc wygląda to bardzo fajnie. No i do tego kabel na stałe jest przymocowany, więc nie boję się o to, że się wypnie albo go zgubię. No niby minus, ale jak sobie poradziłem z tym właśnie w taki sposób, no to jestem całkowicie bezpieczny na ten mikrofon. Nie boję się, że się wypnie, nie boję się, że stracę jakiekolwiek audio przy nagraniu. Mikrofon zamieniłem, to jest właśnie Boya B Y M M jeden, tak się nazywa. Kosztuje no jedną trzecią powiedzmy ceny właśnie tego mikrofonu, który słyszycie teraz. To jest jako backup po prostu. Jeśli nie mogę akurat używać albo używam gdzie indziej właśnie VideoMica, no to tym też zawsze mogę się poratować. Jeśli odpowiednio blisko niego jesteśmy, jeśli odpowiednio dobrze mówimy, no to każdy z tych mikrofonów będzie działał dobrze. No ale jednak wolę, jeśli coś działa dużo lepiej na początku i mniej trzeba się przyłożyć do tego, żeby faktycznie brzmiało lepiej. Czy warto kupować zewnętrzny mikrofon do aparatu? No oczywiście, że warto. Jakość tak czy inaczej będzie lepsza niż te mikrofony, które są wbudowane w aparatach. No i dodatkowo możemy ten mikrofon odczepić i przesunąć kawałek dalej, kawałek bliżej, wyciągnąć na boomie. Na pewno jakość dźwięku jest lepsza niż mikrofony wbudowane. Jest to trochę mniej wygodne, bo musimy trzymać dodatkowy mikrofon na aparacie, to racja, ale w tych wersjach, które nie wymagają ładowania albo nie wymagają baterii, no to wpinamy jeden kabel, mikrofon jest zasilany prosto z aparatu, włączamy nagrywanie, nagrywa nam się po prostu lepszy dźwięk z shotguna, którego mamy na aparacie. Nie ma tutaj na co narzekać. Dźwięk jest lepszy, czystszy, bardziej wyizolowany, jeśli chodzi o całe tło. Nie mamy wszystkich śmieci, tylko to, na co skierowany jest właściwie mikrofon. To też jest wielki plus tych mikrofonów zewnętrznych, bo nagrywają to, co chcemy, a nie wszystko dookoła i gdzieś tam daleko nasz obiekt, nasz dźwięk, który faktycznie chcemy nagrywać. Teraz na koniec jeszcze dołożę próbki z każdego mikrofonu, tak żeby można było posłuchać tego, jaka jest różnica pomiędzy pojemnością wielkomembranową, tak jak teraz słyszycie, a właśnie VideoMiciem Go, który jest na aparacie i nagrywa dźwięk do synchronizacji cały czas w aparacie. To nagrywam przez mikrofon Boya, więc teraz słyszycie właśnie ten mikrofon. Całość materiału do tej pory była przez Audio-Technikę dwadzieścia dwadzieścia i preamp, wiadomo, wchodzący do komputera przez to i tak dalej. Jeśli jesteście bardziej zainteresowani tym, co robię, tym, czym się zajmuję, to wpadnijcie na mojego Instagrama at hubert siembida, firmowego at soniwa sound. Zostawcie tam followa, znajdziecie tam zdjęcia, które są właśnie związane z tym, co robię, czyli audio, wideo, studio, koncerty, nagłośnienie, no to kiedy wróci.